Jeśli macie problem z otwieraniem dachu w B M W E dziewięćdziesiąt trzy, najczęściej są to problemy z tymi czujnikami. Ja nie pamiętam, jak one się nazywają, a jest ich w pizdu w całym aucie. To też jest czujnik i to też jest czujnik halotronowy czy coś takiego. Jest tego mnóstwo. One odpowiadają za kontakt, e, dachu ze stycznikiem i poinformowanie sterownika A B, e, dachu K A P o tym, że dach jest zamknięty bądź też otwarty. No i w zależności od tego, co się dzieje, albo umożliwiają dalsze otwarcie, albo blokują. Tak to wygląda. Najlepiej dobrze jest zrobić diagnostykę, chociaż nawet tym głupim podobno bitulem odczytać błędy, przegooglować i dopiero wtedy kupywać. Nie kupywać na oślep części.